Nova Group jest wyłącznym dystrybutorem sprzętu medycznego do klinik medycyny estetycznej i gabinetów kosmetologicznych. Dostarczamy kompleksowe wyposażenie, począwszy od foteli, poprzez produkty typu mikrodermabrazja, a na laserach skończywszy. Nova Group jest firmą rodzinną, istniejemy nieprzerwanie od dwudziestu ośmiu lat. Pracujemy tylko na najwyższej klasy produktach, głównie są to producenci z Niemiec, ze Stanów i z Izraela. Korowym produktem w ofercie Nova Group jest laser MedioStar Next. Jest to jedyny i pierwszy na świecie laser do kompletnie bezbolesnej epilacji. Laser, którym możemy pracować przez cały rok, łącznie z okresem pełnego nasłonecznienia, oraz laser, którym pracujemy najszybciej. Główne zastosowanie to przede wszystkim usuwanie owłosienia, bezbolesne usuwanie owłosienia. Natomiast mamy możliwość również rozbudowania produktu do indykacji zabiegowych takich jak usuwanie naczyń, fotoodmładzanie czy zabiegi na trądzik aktywny. Kolejnym produktem, który jest wyjątkowy i którym należałoby się pochwalić, jest urządzenie Reaction. Urządzenie Reaction jest pierwszym znowu i jedynym urządzeniem na świecie w ofercie Nova Group, który dedykujemy dla osób po bardzo dużej utracie wagi, do bardzo dużych obszarów zabiegowych, takich jak brzuch, pośladki czy uda. Dedykowany dla osób z problemami bardzo dużej utraty elastyczności skóry do obszarów zabiegowych takich jak uda, brzuch czy pośladki. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka nova group kropka p l bądź też na naszym Facebooku Nova Group, MedioStar Next lub Wiora Polska.